Dobry wieczór raz jeszcze. Duże gratulacje dla zespołu za no, bardzo, bardzo ważne zwycięstwo w bardzo trudnym meczu. Ale zaraz jak ten mecz wyglądał, to, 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 to z mojej perspektywy to powiem. Też bardzo dużo podziękowań dla, dla kibiców to z, za wsparcie. No w niełatwym środowisku na pewno, jeżeli chodzi o wsparcie dla, dla przyjezdnej drużyny, no bo, bo nie ma co ukrywać, stadion Widzewa, który, który dopinguje cały, potrafi ponieść zespół i dzisiaj to udowodnił, szczególnie w drugiej połowie. Co do meczu, myślę, że <clears throat> pierwsza połowa w naszym wykonaniu dobra, nie bardzo dobra, dobra, bo, bo mimo wszystko uważam, że powinniśmy więcej sobie sytuacji wykreować i na pewno ten mecz w pierwszej połowie był pod dużą naszą kontrolą. No czego nie można powiedzieć na pewno o drugiej połowie, bo w drugiej połowie na pewno Widzew przejął kontrolę nad spotkaniem, był bardzo groźny, stwarzał duże zagrożenie pod naszą bramką, głównie oczywiście po stałych fragmentach, ale to też jest element gry, który można wykorzystać na swoją korzyść i nie ma co ukrywać, że to zwycięstwo dla nas dzisiaj jest bardzo ważne i bardzo istotne z punktu widzenia tego, co się dzieje w naszej drużynie, yy, powiedzmy jakichś tam przeszkód, które mamy po drodze, ale też terminarza, który mamy. Tym bardziej je doceniamy, bo to był bardzo trudny mecz na, na trudnym terenie. Potrzebowaliśmy dzisiaj e, spójności w obronie, potrzebowaliśmy dużo determinacji, e, poświęcenia, jakości też w bramce. No i chyba też trochę takiego, trzeba uczciwie powiedzieć, piłkarskiego farta. Ale tak też w piłce czasami jest. Dzisiaj on był po naszej stronie, ale chciałem też pogratulować Widzewowi tej, tego, tego meczu, szczególnie tej końcówki i tej drugiej połowy, bo naprawdę no, byli bardzo groźni i no, z perspektywy meczu moim zdaniem uczciwie na ten punkt przynajmniej dzisiaj zapracowali, ale no, tak w piłce czasami jest, dlatego mm, myślę, że na tym na pewno warto jest coś budować na, na przyszłość. Życzę im powodzenia, a my mm, skupiamy się już na tym, co przed nami w czwartek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. Pora na pytania z sali. Proszę.
Dobry wieczór, Piotr Baleja, Łódź kropka p l. Panie trenerze, mam takie wrażenie, że trochę chcieliście przejechać i przejechaliście ten mecz na, na trybie eko. E, chociaż niewiele brakowało, bo tam były dwa słupki, dwie, dwie super parady Abramowicza, ale czy to nie było trochę takie ryzyko, że, że właśnie po tej pierwszej bramce zespół chyba uznał, że już sobie może tak w zasadzie doklepać do, do końca meczu, bo ten Widzew jest na tyle słaby, że, że nie zagrozi, a tutaj się w drugiej połowie na tyle odpalił, że zrobiło się gorąco.
Myślę, że <clears throat> i nie chciałbym, żeby pan teraz w mojej odpowiedzi jakąś arogancję usłyszał, bo to nie będzie w ogóle moim celem. Na pewno łatwiej by nam było porozmawiać, gdyby miał pan więcej, powiedzmy, doświadczeń w tym zakresie, w którym my dzisiaj jesteśmy, bo no jednak dziesiąty mecz z rzędu co trzy cztery dni i, i no, różne scenariusze tych spotkań powodują, że mogą być takie momenty, że my będziemy cierpieć na boisku, że, że, że będzie sytuacja taka, że no, przeciwnik stworzy zagrożenie i pewne rzeczy, które się dzieją, one nie wynikają z planu. My nie chcieliśmy się cofnąć, wręcz przeciwnie, chcieliśmy podkręcić w drugiej połowie intensywność. Niestety nie byliśmy po prostu tego w stanie zrobić, albo, bo tak też czasami jest, po prostu przeciwnik robił to lepiej od nas i, i ty, trzeba sobie to uczciwie powiedzieć. Też nie zakłamywać rzeczywistości, bo każdy mecz widział, ja tego nigdy nie robię. Po prostu twierdzę, że tak czasami w piłce jest, że my też były niejednokrotnie sytuacje, w których tworzyliśmy dużo sytuacji i nie wykorzystywaliśmy, a przeciwnik wygrał. Dzisiaj przez pryzmat drugiej połowy można ocenić wynik spotkania, ale trzeba pamiętać, że mecz ma, mecz ma dwie połowy, a w moim odczuciu w pierwszej połowie byliśmy zespołem lepszym, dlatego uczciwie to oceniając powiedziałem, że no, szczególnie przez pryzmat drugiej połowy, a szczególnie końcówki Widzew przynajmniej na ten punkt zasłużył. No i to jest moja uczciwa, realna ocena, ale biorąc pod uwagę to wszystko, co się dzieje, to ja chylę czoła przed tym zespołem, że potrafią taki mecz dowieść, że potrafią przez pryzmat e, też takich wartości jak poświęcenie, determinacja wybronić, zagrać na zero z tyłu, bo to też jest rozwój i ewolucja tej drużyny, bo w sezonie mistrzowskim raczej nam się nie zdarzało zbyt często wygrywać jeden zero, a tutaj mamy dwa bezcenne zwycięstwa u siebie z G K S-em i na wyjeździe z Widzewem na bardzo trudnym terenie po jeden zero, gdzie nie tracimy gola i finalnie mamy sześć punktów, dlatego no bardzo to doceniamy i, i idziemy dalej. Dziękuję.
Robert Witko, Telewizja. To ja bym zapytał o czwartek. Jesteście bardzo blisko awansu do, do kolejnej rundy. Te zmiany, które Imaz na przykład siedzący na ławce, to był właśnie moment, żeby, żeby on odpoczął.
Uh-huh. No tak, to nie, to nie są nigdy łatwe decyzje i, i to nie jest wszystko takie oczywiste, bo to naprawdę jest podparte wieloma godzinami dyskusji, ale też myślenia na temat tego, no bo z jednej strony musisz patrzeć na najbliższy mecz, bo on jest najważniejszy, z drugiej strony no musisz brać pod uwagę, że nie grasz za tydzień, tylko grasz za trzy czy tam cztery dni kolejne, a potem znowu za trzy dni. W przypadku Jesusa dzisiaj to by było dziesiąte spotkanie z rzędu. On jest, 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 jest świetny, przełamuje granice, co chwilę mnie zaskakuje, bo ja nie wiem, gdzie jest jego sufit i mam wrażenie, że z Hesim jest trochę jak z winem, że im starszy, tym lepszy. Ale generalnie no, Muszę brać pod uwagę wiele rzeczy i też zdrowie zawodnika i dlatego dzisiaj zdecydowałem się, że nie wystąpię od pierwszej minuty, żeby przerwać mu po prostu łańcuch meczowy. Robiliśmy to wcześniej z innymi zawodnikami. Staramy się, żeby no, określoną liczbę spotkań pod rząd zagrali, ale nie więcej, żeby też no, nie pojawiały się nam urazy i nie tracić zawodników po prostu na więcej i też utrzymać ich w dyspozycji takiej psychofizycznej, bo to, że oni fizycznie są w stanie biegać, to jeszcze dochodzi do tego taki aspekt psychiczny, mentalny, że ten zawodnik, układ nerwowy musi też mieć na odpowiednim poziomie, żeby szybko podejmować decyzje na boisku, szybko i dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobry trenerze, Jakub Seweryn, Sport.
Dzień dobry.
Chciałbym zapytać o Enzo Bossę. Rzeczywiście chory?
No tak, no <clears throat> po meczu z, z Cercle, po meczu z Cercle tam jeszcze się nic nie działo, ale na drugi dzień jakieś tam były wstępne informacje, że, że trochę gorzej się poczuł, to jakaś wirusówka, także myślę, że tam teraz odpoczął wczoraj, dzisiaj. Myślę, że na, na dniach do nas wróci i normalnie pojedzie z nami do, do Belgii i będzie do mojej dyspozycji, no ale musimy poczekać. Nie wydaje się to, że, że to jest bardzo groźny temat, ale no to jest temat, który wykluczył go z dzisiejszego meczu i o tych przeszkodach też mówiłem, no bo generalnie nie ma z nami od dłuższego czasu już Michała Saczka. Za Michała Saczka skoczył Norbert Wojtuszek i no, też na tą chwilę, na dzisiaj nie był do dyspozycji.
Będzie w czwartek, przepraszam, że przerwę.
No w odprawie przedmeczowej wystąpił Norbi i całą dokumentację przedstawił medyczną, także ze wszystkimi szczegółami i nie, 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 nie uzupełnił jeszcze, tylko nie dodał zdjęć U S G. Będziemy pewnie walczyć tutaj z czasem. Ja mam nadzieję, że będzie. Ten temat nie jest przesądzony, że go nie będzie, także, także no zobaczymy. Wierzę w to, że, że będzie do dyspozycji. No i kontynuując wątek, w ostatnim meczu wszedł już środkowy obrońca na prawą obronę Duszan. No ale przez to, że, że wypadł nam Enzo z tego meczu, musieliśmy dzisiaj się posiłkować Tomasem, który nominalnie jest ósemką, grając na prawej obronie, także swoje przeszkody też mamy, ale nie mówię tego po to, żeby, żeby jakieś tam usprawiedliwienie dawać, tym bardziej, że jesteśmy po wygranym meczu, po prostu mówię Państwu, jak to, jak to wygląda z naszej perspektywy.
Krzysztof Synicki, Wirtualna Polska. Panie trenerze, wiem, że to pytanie kiedyś już pod pana adresem padło, ale yy, łamie pan jakieś schematy, bo zazwyczaj jak kluby grają w pucharach, to narzekają, że co trzy dni, że nie ma siły i tak dalej. Okej, jest to okoliczność łagodząca, ale mam wrażenie, że wy szukacie nie problemów, tylko rozwiązań. Jak to jest u was?
No myślę, że dobrze pan to określił. Dokładnie tak staramy się w ten sposób patrzeć i patrzeć na to przez pryzmat nie przekleństwa, a, a rzeczy, na którą ciężko pracowaliśmy i nagrody za, za sezon mistrzowski i za eliminację, bo to jest fantastyczna przygoda. Piszemy dzisiaj historię, ci piłkarze piszą swoją indywidualną, piszą też piękną historię dla tego klubu i nie ma tutaj żadnego powodu, dla którego mielibyśmy narzekać. Ja widzę same plusy w, w graniu na wielu frontach, a, a, a już w ogóle jeżeli mówimy o graniu w Europie, to jest piłkarze wchodzą na wyższy poziom pod kątem adaptacji do, do intensywności, do wysiłku, wchodzą na wyższy poziom rozwoju indywidualnego. Zespół staje się bardziej powtarzalny, bardziej konsekwentny, bo gra ze sobą częściej. Pojawia się duży poziom spójności, do tego koniunktura się napędza, bo jest coraz więcej meczów, wtedy chodzi coraz więcej kibiców, coraz więcej sprzedawanych jest praw telewizyjnych, klub zarabia coraz więcej pieniędzy, jeżeli wygrywa, to jeszcze podnoszą się wartości piłkarzy, także no ja trudno mi znaleźć tutaj jest jakiś minus w tym wszystkim. Oczywiście dzisiaj to, to pewnie tak brzmi, bo, bo sytuacja nasza czy w Lidze Konferencji, czy w Ekstraklasie jest dobra i teraz wyglądamy na takiego mądrale, no bo się wygrywa, to, to fajnie się gra co trzy dni. Pewnie jakbyśmy grali co trzy dni, ja bym miał teraz po, pod rząd ósmą porażkę, no to, to może moja narracja by była inna, chociaż nie sądzę. Uważam, że, że oceniając to przez dłuższą perspektywę, no to na pewno powinniśmy dążyć do tego, żeby, żeby grać po prostu często, no, i, i szukać faktycznie rozwiązań, szukać, mm, szukać rozwiązań, a nie szukać wymówek, bo bardzo często w moim odczuciu, oczywiście fizjologia ma ogromne znaczenie, ale bardzo często zmęczenie jest takim stanem, z takim samym stanem psychicznym jak smutek, gniew, radość czy szczęście i naprawdę wiele rzeczy jest w głowie i wiele rzeczy można przepracować samym sobą i, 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 i naprawdę wejść na wyższy poziom. Dziękuję bardzo.
Pozwolicie, że nie będę mówił za dużo o niuansach, tak jak ostatnio powiedziałem. Jeżeli ktoś ma ochotę, to możemy o tym porozmawiać w kuluarach, nie ma najmniejszego problemu. Natomiast w piłce nożnej oczywiście najważniejsze są punkty. Jesteśmy bardzo rozczarowani z tego tytułu, że tych punktów nie zdobyliśmy. Ale ja pierwszy w życiu, pierwszy raz w życiu, a kilka razy już na Widzewie byłem, zobaczyłem coś takiego, co się wydarzyło po przegranym meczu. I myślę, że ci zawodnicy, biorąc pod uwagę cały zespół, biorąc pod uwagę kontekst całej sytuacji, tego, co się działo, jakie były zmiany, nastawienia ogólnie do całokształtu, zyskali dzisiaj coś więcej niż punkty. Dziękuję.
Dziękuję trener. Dziękuję trenerze. Pora na pytania z sali.
Dobry wieczór, Piotr Baleja, Łódź kropka p l. Trenerze, ja mam takie pytanie, co się musiało zmienić w drużynie, że z ekipy, która człapała po boisku we Wrocławiu, dzisiaj mieliśmy zespół, który gryzł trawę, który no, biegał po tym boisku tak, że się chciało go oglądać i zasłużył na punkty z mistrzem Polski.
Trudne pytanie, co się musiało zmienić. To znowu są pewne rzeczy, które myślę, że nie wszystkich interesują w rozumieniu ujęciu, ta, ujęcia taktycznego. Natomiast e, ja wiedziałem, byłem pewny, a tym bardziej po tym, jak widzę piłkarzy na co dzień w treningu, ja potem jak zaczęliśmy pracować, że będzie nam bardzo trudno strzelić bramkę z gry. I było nam trudno strzelić bramkę gry w Radomiu, z gry w Radomiu, bo sytuacja Perottiego e, to była kontynuacja stałego fragmentu i strzał z dalekiej odległości. <clears throat> No i dzisiaj tracimy również bramkę po stałym fragmencie. Po stałym fragmencie, ale to też jest część, część piłki nożnej i te bramki tak samo się liczą, więc, więc to jest naturalne. Myślę, że to nie jest tylko kwestia tego, jak chcesz bronić, jak do tego podchodzisz, ale też tego, jak o tym myślisz. I myślę, że to jest największa zmiana, w sensie jak myślimy o bronieniu, jak jest to ważne w kontekście korzyści, jakie można uzyskać finalnie, na przykład dominując przeciwnika w końcówce meczu i samemu tworzyć sobie szansę.